No, rozmawiasz z osobą, która porzuciła <laughs> pracę na etacie, żeby, żeby <laughs> robić takie rzeczy i żeby wymyślać sobie projekty. Zaczęłam od Czarnej Hańczy. Wszystko dlatego, że tego czasu pracowałam w Bibliotece Publicznej w Suwałkach i tam był duży projekt o Czarnej Hańczy i w nim uczestniczyłam.
I faktycznie wydaliśmy taką książkę, mój taki znajomy napisał tekst, no i tam nazmyślaliśmy, co w tej Czarnej Hańczy się dzieje. W Czarnej Hańczy jest jakieś zagubione miasto i tam jest smok. Ja, no to cała była historia, bajka e, o tym.
Ta Czarna Hańcza potem jakoś dość mocno się zakorzeniła we mnie i została na dłużej. Może dlatego, że to jest takie fajne pole do wyobrażenia sobie. Mało mam możliwości zejścia pod wodę, <laughs> więc, więc dużo mogę sobie wyobrazić. Do ryb mam taki specyficzny stosunek, bo nigdy nie jadłam ryb, bo jestem na nie uczulona. Więc ryby są taką... To są takie stworzenia dla mnie ym, odległe, piękne. Lubię na nie patrzeć. Podobnie jak z ptakami. Ptaków się boję, lubię na nie patrzeć, <laughs> lubię je malować. To jest coś takiego, że nie mam może takiego dużego kontaktu osobistego, ale dzięki temu wytwarza się jakaś taka wyobrażona więź.
To pierwsza w ogóle praca, w której jakby pokazuję tak z góry tam te ryby, które sobie niby płyną. No, o na przykład ten strasznie lubię, bo tutaj mi coś nie wyszło i zaczęłam nakładać tak dużo warstw, a potem tak się zakochałam w tym efekcie, że jest tak dużo warstw.
Syreny to znowu jakieś takie dalszy krok w poszukiwaniach.
To takie trochę prototypowe moje syreny, bo moje syreny takie są trochę rybie. I potem jakoś się wczułam w te syrenki, bo spodobało mi się.
Lubię rysować człowieka. Gdzieś tam ten człowiek jest bliższy. No, wtedy można myśleć o ekspresji, o, o, o wyrażaniu jakichś uczuć. No, a syrena jest takim pięknym miksem, który, który pasuje i który mnie urzekł. Początkowo malowałam duże obrazy i, i malowałam najczęściej akrylami.
W momencie, kiedy przeniosłam się na mniejszy format, na papier, to pokochałam akwarele. Akwarele są bardzo wdzięczne, bardzo subtelne. Nie trzeba długo czekać na efekt, bo szybko schną. Naprawdę są takie bardzo wdzięczne. Faktycznie są dość wymagające, bo trzeba im poświęcić dość dużo czasu, nakładając kolejne warstwy i jakoś tak ucząc się współpracy z nimi. One są takie dość mocno kapryśne i robią na papierze to, co chcą, dlatego taka współpraca z nimi no, zajmuje dość dużo czasu, żeby jakby się ich nauczyć i żeby je troszeczkę poskromić. Dodatkowo jeszcze kredka, bo kredką można troszeczkę tak podkręcić efekt i dodać trochę detalu.
To jest taki moment, w którym mm, no, wszystko po troszeczku robię.
Ten rok będzie bardzo pracowity. Dostałam stypendium artystyczne prezydenta miasta Suwałki. To będzie książka z wierszami Marii Konopnickiej, więc znowu lokalny temat. Czarna Hańcza pewnie pojawi się w drugim projekcie, który będzie zrealizowany dzięki stypendium od marszałka naszego województwa i tam będę robiła takie plakaty, które będą opowiadały o naszym terenie, o całym województwie i pokazywały takie najpiękniejsze miejsca, więc Czarna Hańcza myślę, że tam się znajdzie.